Odkurzacze Wet and Dry od Dreame to świetne rozwiązanie na czystość w Twoim domu. Sprawdźmy, jakie mają modele i który jest dla Ciebie. Zaczynamy od najtańszego, czyli Dreame H dwanaście Core. Odkurzacz, który jest dostępny dla każdego. Z jego pomocą bez problemu wymopujesz podłogę z nawet ciężkich zabrudzeń. Nie boją się zupy mlecznej, keczupu czy innych zabrudzeń. Jeśli potrzebujesz bardziej zaawansowanego modelu, zobacz H dwanaście Dual. Ten odkurzacz jest w stanie zmienić się w odkurzacz na sucho. Dlatego, że kiedy mopujesz podłogę i skończysz, jesteś w stanie go szybko przekształcić w odkurzacz ręczny i tym samym na przykład po mopowaniu odkurzyć swoją kanapę czy posprzątać samochód. Jeśli natomiast potrzebujesz bardziej zaawansowanego mopa, wybierasz H trzynaście Pro. Odkurzacz, który ma nawet napęd w kółkach, dzięki temu nie musicie wkładać żadnej siły w sprzątanie. On sam jedzie. Podświetlana szczotka, automatyczne suszenie po sprzątaniu, a także mycie szczotki to wygoda mopowania i co najważniejsze wysoka skuteczność. Tutaj nie boimy się znowu keczupu i innych zabrudzeń, które spotkacie w domu. No i najbardziej zaawansowany H czternaście Dual. Absolutnie mój ulubiony, dlatego że ten odkurzacz łączy ze sobą funkcję najbardziej zaawansowanego mopa. Jednocześnie sam jest w stanie wyczyścić szczotkę, wysuszyć ją, ma napęd w kółkach, ma podświetlaną szczotkę, więc wszystko dokładnie widzicie, kiedy sprzątacie, a dodatkowo potrafi zmienić się w odkurzacz ręczny, więc to jest najbardziej kompleksowe urządzenie, najbardziej zaawansowane. Dodatkowo posiada pojemnik na detergent, dzięki temu wasza podłoga nie dość, że lśni, to jeszcze pięknie pachnie. No i oczywiście możecie posprzątać nim wszystko. Mopujecie dom, a później na przykład sprzątacie wszystkie kanapy, zakamarki, a także samochód.